Witam wszystkich, z tej strony Sąsiad. Chciałbym was zaprosić do kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Nie może tak dalej być.
W tym odcinku zostaniemy już czeladnikiem Bospera, dlatego musimy zakończyć kilka zadań, które rozpoczęliśmy.
To przecież wiadomo od dawna.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
No to myślę, że możemy zaczynać.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Jak zwykle troszkę będzie lagować na początku, no i wiadomo, małe spadki FPS-ów zawsze są.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Co do tych wilczych futer, mam je. Proszę.
Wspaniale! Wiedziałem, że nadajesz się do tej pracy. A oto zapłata, tak jak obiecywałem. I co? Co myślisz? Czy to nie lepsza praca niż kucie mieczy po całych dniach? Albo napełnianie małych buteleczek w zakurzonej komnacie?
Chcę zostać twoim czeladnikiem.
Hej, wspaniale! Wygląda na to, że już znasz podstawy. Ale Harad wątpi w twoje umiejętności. Torben poprze cię tylko wtedy, kiedy zdobędziesz błogosławieństwo bogów. Konstantino nigdy o tobie nie słyszał. A Mateo mówi, że jesteś wart swojej wagi w złocie. Musisz mieć poparcie co najmniej 4 mistrzów, żeby zostać czeladnikiem w tym mieście. A to znaczy, że powinieneś porozmawiać z tymi, którzy na razie niezbyt cię popierają.
No niepotrzebnie w sumie to klikałem. Przecież wiadomo było, że jeszcze mnie nie przyjmie.
Skąd ty to znowu masz?
Tutaj Torben się zagadał.
Mnie mówili co innego.
I chyba mamy Pablo.
Możemy jedynie przeczekać.
Hej, ty, zaczekaj. Chyba gdzieś cię już widziałem.
Czego chcesz?
Mówię przecież, że już cię gdzieś widziałem.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
A tak.
Nie mów, że o tym nie.
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz.
Spójrz, znaleźliśmy ten portret przy bandytach, na których natknęliśmy się kilka dni temu.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Facet wygląda zupełnie jak ty. Ci kolesie chyba cię szukali.
Nic o tym nie wiem.
Mylisz się. Jak widzisz, wszystko ze mną w porządku.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Jak uważasz, nieznajomy? Jeśli jednak portret przedstawia twoją gębę, a ty wmieszałeś się w jakieś kłopoty, to trzymaj się z dala od miasta. Nie potrzeba nam więcej problemów.
Mnie mówili co innego.
Nie potrzebujemy tu żadnych zabijaków. Mam nadzieję, że wyrażam się jasno.
To przecież wiadomo od dawna.
No dobrze, musimy jeszcze oddać broń orka kowalowi Haradowi.
Mówią to i owo.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Nie zasłużył sobie na to.
Mam orkową broń, o którą prosiłeś.
Pokaż. Dawno już nie miałem w rękach takiej broni.
Nie sądzę, żeby coś się...
Podczas wojny z orkami byłem żołnierzem. To były ciężkie czasy, mówię ci. Myślałem, że nie zdołasz tego dokonać. Jestem pod wrażeniem.
Kiedy mogę zacząć pracę jako twój czeladnik?
Przydałby się nam ktoś, kto potrafi stłuc orka. Jeśli chodzi o mnie, możesz zacząć od zaraz. Ale jeśli chodzi o pozostałych mistrzów... Stary dobry Torben chce tylko, byś otrzymał błogosławieństwo bogów. Uważam, że to dobry pomysł. Bosper chciał mnie od tego odwieść. Sam chce, żebyś został jego czeladnikiem. Odbyłem z nim krótką, ale poważną rozmowę na ten temat. W końcu się zgodził. Konstantino nigdy o tobie nie słyszał. A Mateo powiedział, że oddałeś mu jego złoto. Widzi mi się, że jesteś honorowym młodzieńcem. Aby zostać czeladnikiem w dolnej części miasta, musisz mieć zgodę co najmniej 4 mistrzów. Powinieneś porozmawiać z wszystkimi, którzy wciąż jeszcze nie podjęli decyzji w twojej sprawie.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Kurczę, niepotrzebnie to klikałem, bo tu chodzi o to, czy mogę zostać czeladnikiem
Mam swoje zdanie na ten temat.
Bospera, a nie jego.
Mogę zostać czeladnikiem u innego mistrza?
Jesteś dobrym człowiekiem. Masz moją zgodę. Brian jeszcze przez jakiś czas tu będzie, a potem jego miejsce zajmie jakiś silny chłopak.
Mam swoje zdanie na ten temat.
No dobrze, czyli mamy już poparcie dwóch mistrzów.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Teraz musimy pogadać z Konstantino.
Czego chcesz? Za darmo niczego tu nie daję.
Chcę zostać czeladnikiem.
Naprawdę? A u kogo chcesz terminować?
Chcę się uczyć u innego mistrza.
Przyszedłeś po moją zgodę? Jeśli chodzi o mnie, możesz się uczyć u kogo tylko chcesz.
Zechcesz może nabyć nieco ziół?
Jeśli masz jakieś na sprzedaż...
No dobrze, tutaj już nie ma żadnej opcji ciekawej.
A człowiek pokonał bestię, która wróciła do królestwa.
I musimy pogadać z Vatrasem.
Niech łaska Adanosa będzie z tobą.
Kim jesteś?
Nazywam się Vatras. Jestem sługą Adanosa, strażnika niebiańskiej i ziemskiej harmonii. Co mogę dla ciebie zrobić?
Powiedz mi coś o wodnym kręgu.
A czemu miałbym to zrobić?
Przysyła mnie Kawalorn.
Naprawdę? I co powiedział?
Że nie wzgardzisz pomocą osób wszechstronnie uzdolnionych.
A więc chcesz się do nas przyłączyć, czy tak, mój synu?
Mam list adresowany do ciebie.
Do mnie? Tak, to naprawdę ważna wiadomość. Ciekawi mnie, jak wszedłeś w jej posiadanie.
Od Kawalorna, myśliwego.
Kawalorn? A gdzie on się podziewa?
Polecił mi przekazać, że nie zdążył na czas i że zmierza na miejsce spotkania, gdziekolwiek by to nie było.
Widzę, że zasłużyłeś sobie na jego zaufanie. Ja również będę ci chyba musiał zaufać.
Chcę się przyłączyć do wodnego kręgu.
Doskonale. Pierwsze wymaganie już spełniasz.
O co ci chodzi?
Przynajmniej jeden z nas ci ufa, inaczej byś się o nas nie dowiedział. Ale ja nic o tobie nie wiem.
A co chciałbyś wiedzieć?
Powiedz mi, skąd pochodzisz i co sprowadza cię do tego miasta?
Mam ważną wiadomość dla przywódcy paladynów.
Co to za wiadomość?
Niedaleko stąd zbiera się potężna armia. Jej przywódcami są smoki, a celem podbój całego kraju.
Smoki. Mówisz o istotach, o których zwykle wspominają tylko legendy. Kto ci o tym powiedział?
Powiedział mi o tym mag Xardas. To on wysłał mnie, bym ostrzegł paladynów.
Ten nekromanta, a więc żyje i on cię tu przysłał. Kim jesteś naprawdę?
Dawnym skazańcem z kolonii więziennej Khorinis.
Dobrze, podsumujmy. Jesteś zbiegłym więźniem, któremu nekromanta Xardas powiedział, że armia smoków zamierza podbić cały kraj. I zamierzasz ostrzec o tym paladynów. Brzmi to dość niewiarygodnie, ale nie wyczuwam, byś próbował mnie okłamać. Dlatego muszę przyjąć, że kierują tobą szlachetne pobudki.
Dostaniesz szansę na dołączenie do wodnego kręgu.
Co muszę zrobić, aby do was dołączyć?
Przede wszystkim musisz mieć świadomość, że bierzesz na swe barki wielką odpowiedzialność. Nie przyjmuję zgłoszeń każdego. Chcesz być jednym z nas? Udowodnij, że twoje postępowanie przystaje do naszego.
A konkretniej?
Każdy kandydat musi wykonać ważkie zadanie, zanim otrzyma zgodę na przyłączenie się do nas. Dopiero po tym mogę rozważyć twoją prośbę o zgodę na dołączenie do naszej walki o utrzymanie równowagi na tej wyspie.
Pokonałem śniącego. To chyba dosyć znaczące osiągnięcie.
Dużo opowieści się ostatnio słyszy. Nawet historię o wypędzeniu z tego świata potwora znanego jako Śniący. Nie słyszałem jednak, aby była to wyłącznie twoja zasługa, choć widzę, że wierzysz w swe słowa. Trochę mnie to denerwuje, ale nie mogę mieć pewności, że zmysły mnie nie zwodzą.
Uwolniłem wielu ludzi. Bariera została zniszczona.
No, jeśli to naprawdę twoja zasługa. Ludzie, których uwolniłeś, to nie byli tylko magowie wody i niewinni osadnicy. Po całej krainie rozpanoszyli się również różnoracy bandyci, którzy zagrażają teraz obywatelom tego miasta. Zajęli już część terenów okalających miasto. Niemal nie da się bezpiecznie opuścić Khorinis.
To jak mogę cię przekonać?
Ostatnio w Khorinis dzieje się coś dziwnego. Niemal codziennie znikają kolejni mieszkańcy. Gdyby udało ci się ustalić, co się z nimi stało, miejsce w wodnym kręgu masz zapewnione. Tylko że najpierw musisz skontaktować się z paladynami i przekazać im tę wiadomość.
Tak?
Sądzę, że to bardzo ważne. Pomów z lordem Hagenem.
Ale przecież mnie do niego nie dopuszczą.
Ależ dopuszczą, dopuszczą, jeśli będziesz członkiem wpływowej organizacji. Krąg ma swoje kontakty, czasem dość przydatne. Postaramy się zadbać, abyś mógł dostarczyć wiadomość Hagenowi jak najszybciej. Pomów o tym z moim zaufanym towarzyszem Laresem. Może on zdoła ci pomóc.
Do której gildii mam się przyłączyć?
Jedynie trzy są dość potężne i wpływowe, aby się liczyć. To Straż, magowie ognia i najemnicy z farmy Onara. Wybór należy do ciebie. Lares może pomóc ci w podjęciu tej trudnej decyzji. Lepiej z nim pomów.
Tak zrobię. Co do tych znikających ludzi.
Tak?
Gdzie szukać ich śladu?
Większość z nich zaginęła w porcie. To chyba dobre miejsce do rozpoczęcia poszukiwań.
Przybywam, by prosić cię o błogosławieństwo.
Dlaczegoż miałbym cię pobłogosławić, nieznajomy?
Chcę zostać czeladnikiem u jednego z mistrzów w dolnej części miasta.
Idź więc z błogosławieństwem Adanosa, mój synu.
Chwila. Jeśli wpadniesz przypadkiem na Laresa, przekaż mu ten ornament i każ mu go oddać. Będzie wiedział, co zrobić.
No dobrze, porozmawialiśmy sobie z Watrasem, co prawda nie wiedziałem, że to będzie taka długa rozmowa. Teraz musimy porozmawiać z Daronem.
Nie mów.
Swoją drogą, gdybym miał, ale nie mam 1000 sztuk złota, to ciekawie można by było sobie
Zawsze to powtarzałam.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
punkty życia u niego podładować. Ale to się zrobi w swoim czasie.
Niczego jej
Będzie Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Co mogę dla ciebie zrobić? Szukasz duchowego wsparcia?
On po prostu za dużo gada.
Pragniesz skierować modlitwę do Innosa? Czy też chcesz złożyć niewielką ofiarę w złocie dla naszego kościoła?
Ktoś musi pracować. Sama tego nie widziała.
Gdybym sama tego nie widziała. Sama widziała.
Muszę porozmawiać z paladynami.
Słyszałam, co mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Czy pomożesz mi skontaktować się z nimi?
Niczego jej
Musisz dostać się do górnego miasta.
Tak, to bardzo być w niedobrych czasach.
Jednak wstęp do niego zarezerwowany jest dla obywateli i straży miejskiej.
Sama widziała.
No i oczywiście dla nas, magów ognia.
Niczego jej już nie powiem.
Jak mogę zostać magiem ognia?
Niczego jej przecież okropne.
Musisz wstąpić do naszego zakonu jako nowicjusz.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Niewykluczone, że po jakimś czasie zostaniesz przyjęty do kręgu magów.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla wszystkim i wszystkim.
Teraz każdy pracuje niemal przez cały dzień.
Jednak ścieżka prowadząca do tego celu jest długa, kręta i pełna wybojów.
Tajemnicy, o której wszyscy wiedzą.
Mój mąż uważa inaczej.
Przyszedłem po błogosławieństwo.
Zawsze to powtarzałam.
To dobrze, to bardzo dobrze. Z pewnością zechcesz zasilić święty kościół Innosa jakąś skromną
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Naprawdę sama widziała.
sumką.
Właściwie to potrzebuję twojego błogosławieństwa, żeby zostać czeladnikiem w dolnej części miasta.
O której wszyscy wiedzą.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Ależ, synu, bez skromnej ofiary nie będę cię mógł pobłogosławić.
Nie mów.
Jak inaczej mógłbym się upewnić co do twoich dobrych intencji wobec Najświętszego Kościoła Innosa?
Zawsze to powtarzałam.
Naprawdę, sama widziałam.
Ile wynosi przeciętna ofiara?
Teraz każdy już o tym wie.
To zależy od twojego stanu majątkowego.
Mój mąż uważa inaczej.
Zobaczmy, ile przyniosłeś.
A będzie jeszcze gorzej.
Nie mów.
Masz ponad 100 sztuk złota. Nasz pan powiada, dzielcie się, jeśli macie czym.
Nie mów.
Kościół przyjmuje twoją jakże hojną ofiarę.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Błogosławię cię w imieniu Innosa, albowiem on jest światłem i sprawiedliwością.
Mnie to interesujące.
Skąd pochodzisz?
Mój mąż uważa inaczej.
Pochodzę z klasztoru magów, leżącego w górach.
On po prostu za dużo gada.
Przyjmujemy w swoje szeregi każdego, kto ma czyste serce i jest gotów poświęcić życie służbie
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
wszechpotężnemu Innosowi.
Słyszałam co innego.
Opowiedz mi o Innosie.
Innos, nasz wszechpotężny władca, jest światłem i ogniem.
On po prostu za dużo gada.
Dał ludziom magię i prawo, aby byli jego narzędziami. Działamy w jego imieniu.
Ktoś musi pracować.
Wymierzamy sprawiedliwość zgodnie z jego wolą i głosimy jego nauki.
Kto opowiada takie rzeczy?
Powiedz mi coś więcej na temat klasztoru.
Nauczamy wszystkich dziedzin magii.
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Jednak sztuka magów ognia to coś więcej.
Ktoś musi pracować.
Znamy się również na alchemii. Potrafimy tworzyć potężne runy.
Mój mąż uważa inaczej.
No i jesteśmy producentami doskonałego wina.
Teraz każdy już o tym wie.
Co robisz w mieście?
Prowadzę dyskusje z paladynami i wspieram obywateli radą i dobrym słowem.
Teraz każdy już o tym wie.
Szczególnie w dzisiejszych czasach naszym obowiązkiem jest pomagać słabszym.
On po prostu za dużo gada.
No, znowu się rozmowa dosyć długa zrobiła, ale mamy jeszcze trochę czasu.
Naprawdę to interesujące.
Dlatego zostaniemy już w tym odcinku czeladnikiem. No i co? No i będziemy już w kolejnych odcinkach powoli inwestować punkty nauki, na przykład w zręczność czy łuki.
Ale Adanos obawiał się, że pewnego dnia bestia powróci na ziemię.
Bo póki co to jedyne co kupowaliśmy za punkty to właśnie włamywanie się. Dobrze, porozmawiamy z Torbenem.
Co z twoją zgodą, mistrzu?
Czy Watras dał ci swoje błogosławieństwo?
Tak.
A czy otrzymałeś również błogosławieństwo od kapłana Innosa?
Tak.
Więc otrzymasz także moje błogosławieństwo. Niezależnie od wybranej ścieżki, bądź dumny z dobrze wykonywanej pracy, chłopcze.
Dobrze, no to porozmawialiśmy z nim, ja jeszcze tutaj zobaczę. Ja nie kupowałem włamywania się? Jak to możliwe? Wydawało mi się, że... Aha, ja już wiem, co się stało.
Hej!
Nie może tak dalej być.
Możesz mnie nauczyć, jak otwierać zamki?
Ode mnie nikt się
Spłaciłeś dług Grity u Matea. Wygląda na to, że porządny z ciebie człowiek. Nauczę cię tego, co chcesz wiedzieć.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Jednak nie mogę zrobić tego za darmo. Jestem zadłużony po uszy i potrzebne mi są pieniądze.
Ile sobie liczysz?
200 sztuk złota.
Dobrze. Oto 200 sztuk złota.
Te pieniądze naprawdę mi pomogą. Możemy zacząć, gdy tylko będziesz gotów.
Naucz mnie otwierać zamki.
Potrzebny jest ci jedynie wytrych. Jeśli będziesz poruszał nim w zamku ostrożnie w prawo i w lewo, możesz odblokować mechanizm. Ale jeśli przesuniesz go za daleko lub za szybko w złym kierunku, to od razu się złamie.
Niczego jej już nie
Im więcej masz doświadczenia, tym mniej wytrychów będziesz potrzebować. To właściwie wszystko.
Mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Naprawdę w to wierzysz?
Już wam tłumaczę, co się stało. Ja zazwyczaj zapominam zapisać grę w momencie, jak ją kończę i wyłączam.
Skąd ty to znowu masz?
I wtedy tracę to, <laughs> czego nie zapisałem.
Lepiej by było, gdybyś...
I muszę ten sam fragment przechodzić jeszcze raz.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
No i właśnie, tak miałem ostatnio.
Nie zasłużył sobie na to.
No i musiałem nie wykupić po prostu tego.
Nie zasłużył sobie na to.
Tak więc dobrze, teraz sobie pójdziemy do Bospera.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Nie potrafię.
Bo tak, już rozmawialiśmy z każdym. Z Mateo, z Constantino, z Haradem, no i z
Nie trzeba mi więcej kłopotów. Będę się lepiej trzymać od tego z
On po prostu za
Torbenem,
daleka.
dużo gada.
czyli możemy już. Znaczy moglibyśmy chyba nawet bez tego, na przykład bez Konstantina czy bez Torbena, ale wiadomo, to wszystko się wiąże z doświadczeniem.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Tak więc wybieramy już teraz nasz zawód.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Chcę zostać twoim czeladnikiem.
Naprawdę?
Hej, wspaniale! Wygląda na to, że już znasz podstawy. Harad uważa, że jesteś dobrym człowiekiem. Torben dał ci swoje błogosławieństwo. Nie jestem zbyt pobożny, ale mnie to nie przeszkadza. Konstantino powiedział, że jeśli o niego chodzi, to możesz się zapisać gdzie chcesz. A Mateo mówi, że jesteś wart swojej wagi w złocie. A to oznacza, że masz poparcie wszystkich mistrzów. Możesz dla mnie pracować, kiedy tylko chcesz.
Wchodzę w to.
Nie pożałujesz. Myślę, że dobrze nam się będzie razem pracowało.
Mam dla ciebie kilka skór.
Zawsze to powtarzałam.
O, nawet skóra cieniostwora! Takie są sporo warte. Dobra robota. Przyjdź do mnie, jak będziesz miał następne. A ten znowu to samo.
Mogę zajmować się wszystkim.
Co mam robić jako czeladnik?
To proste. Przynieś mi tyle futer, ile zdołasz. Zapłacę ci za nie lepszą cenę niż każdy inny handlarz. Poza tym możesz się w ogóle nie pokazywać w sklepie. Poradzę sobie świetnie sam.
A gdzie mam spać?
Nie mam tu dla ciebie pokoju. Powinieneś znaleźć jakieś łóżko w gospodzie koło placu targowego.
Trudno mi w to uwierzyć.
No dobrze, czyli już jesteśmy czeladnikiem.
A tam, to tylko gada.
No to już jakieś pieniądze będziemy dostawać. Teraz za skóry, prawda, będziemy powoli już
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Nie wiadomo już, komu można
ekwipunek rozkręcać.
Trudno być tego
ufać.
Także dziękuję wam bardzo za obejrzenie.
Skąd ty to znowu masz?
Na razie.
Sama tego nie.